Dzień dobry, vlogmas dzień ósmy. Kochani, zaczynamy kolejny dzień i to naprawdę bardzo, bardzo wcześnie, bo jest godzina 5:50. Wstałem jakieś 25 minut temu, wziąłem prysznic, skoczyłem w świąteczną piżamę jeszcze i położyłem się z powrotem do łóżka. I dzisiaj na uczelnię na godzinę 8, stąd też tak wczesna pora, w której wstałem. Pewnie ktoś by może pomyślał, że Jezu, idziesz na uczelnię na godzinę 8 i wstajesz po 5. Tak, tak wstaję, bo ja lubię na spokojnie mieć czas, żeby właśnie zjeść śniadanie i wypić kawę. Ci, co już na tym kanale są długo, to wiedzą, że tak właśnie lubię, że wolę czasami nawet poświęcić te kilkanaście, kilkadziesiąt minut snu, no to żeby sobie na spokojnie wypić kawę i zjeść śniadanie. Dzisiaj mnie czeka długi dzień na uczelni, bo kończę zajęcia koło godziny 16. Później nie mam pojęcia, co będę robił, zależy w jakim będę stanie, chociaż tam planuję, że może wybierzemy się do Norblina, bo to w sumie mam po drodze, zobaczymy, czy coś się zmieniło względem poprzedniego roku, poprzednich dekoracji. Zobaczymy, jak w tym roku jest fabryka Norblina ustrojona na święta. Takie są wstępne jakieś moje plany. Ale no zobaczymy. Zobaczymy, jak ten dzień się potoczy. Ja sobie chyba jeszcze poleżę tak z 10 minut i faktycznie wstanę i zacznę robić sobie śniadanko i kawkę. Także ja już nie przedłużam. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Zaczynajmy. To jeszcze kalendarz ze skarpetami. Ósemeczkę mamy tutaj. I jakie skarpety przygotowano nam na ósmy dzień. Mega ładne. Takie w pierniki? W różnych kształtach. To jakaś taka piernikowa laska cukrowa, piernikowy domek. Nie wiem dlaczego, ale były tutaj dwie pary skarpet. <laughs> Bo tak wiecie, wyciągnąłem te skarpety, już wziąłem pudełko do składania, ale patrzę, kurde, coś tam jeszcze jest. Nie wiem dlaczego. Czyżby w którymś z następnych okienek nie było skarpet? Nie wiem, muszę się z mamą skontaktować w tej sprawie. Dlaczego mam tutaj dwie pary w tym ósmym okienku? Jeszcze tak popodnosiłem te wszystkie tutaj te kartoniki, gdzie są skarpety. Czy na pewno we wszystkich są te skarpety, ale są, więc nie wiem, to teraz co, mam pół dnia w jednych, <laughs> pół dnia w drugich przechodzić? Mam sobie wybrać? Nie mam zielonego pojęcia, jak mam to rozwiązać. I skarpety w pierniki na nogach i rozmawiałem z mamą. Mamie się chyba najwidoczniej pomyliło, bo on też mówi, że nie wkładała wszystkich naraz, tylko najpierw część, później coś tam dokupywała i tak dokładała.
I pani powiedziała, że muszę w takim razie mieć na nogach te dwie pary skarpet, także z tego, co te wyciągnąłem jako pierwsze, to te w tych idę na uczelnię, a jak przyjadę z uczelni, to wtedy założę sobie tamte drugie w co? W jakieś auta z choinkami. Zrobię sobie dzisiaj takie porządne śniadanie, bo zrobię sobie tosty i jajecznicę. No bo tak jak już wam mówiłem, idę dzisiaj na uczelnię do godziny 16. Będę tam siedział, więc też nie biorę jakiegoś jedzenia, po prostu biorę tylko jogurt do picia, więc żeby mnie tak dosyć długo to śniadanie trzymało, to właśnie zrobię sobie jajecznicę z dwóch jajek i do tego tosty.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me.
I dzisiaj znowu na uczelnię w świątecznym sweterku. Za 5 minut muszę wychodzić, bo za 12 odjeżdża mi autobus. Ostatni, którym jestem w stanie dotrzeć na czas na zajęcia, <laughs> więc no. Muszę się streszczyć. Zrobiłem sobie kawkę, żeby ten dzień jakoś przetrwać w kubku termicznym. Idę. Nie chce mi się. Naprawdę mi się nie chce. Naprawdę mi się nie chce. Jeszcze tak sobie pomyślę, że do 7, do 16. Mam takie, o Jezus, aby mi to szybko zleciało, ale przynajmniej ładnie choineczka jest włączona. Fajny był klimat, jak tak ciemno było na dworze, to naprawdę ta choinka robi klimacik. Przyjemnie mi się siedziało z tą odpaloną choinką.
Doesn't matter, it is Christmas
Ja już skończyłem zajęcia na dzisiaj. Właśnie wychodzę z uczelni i lecimy do fabryki Norblina, zobaczymy. A tu już fajnie tak się robi ciemno, więc fajnie te światełka wszystkie będą, myślę, wyglądać. Chociaż oczywiście nie odbyło się też bez kryzysu <laughs> energii, bo w zasadzie od samego rana, tak do gdzieś do jakiejś godziny 13, 14 miałem taki kryzys, ale już jest dobrze. Ale u mnie na uczelni dzisiaj była taka zimowa herbatka dla studentów, także też było tak w miarę sympatycznie, że tam wam nagrałem przebitkę, także nie no, spoko ten dzień dzisiaj, mimo tego, że wstałem o tej piątej, że piątej jestem na nogach, to spoko był ten dzień, naprawdę. W sumie jeszcze się nie skończył, nie? Jestem dopiero chwilę po 15, także jeszcze trochę tego dnia mamy.
in my heart. And I can promise Santa's coming to It. No, he wouldn't miss this in Christmas.
Ale jest taka godzina, słuchajcie, że jest tu bardzo mało ludzi. Naprawdę jest tak cicho, spokojnie. Także fajną godzinę się wstrzeliliśmy. Tu już w środku nic ciekawego nie znalazłem. Lecimy na zewnątrz, bo tam się, podejrzewam, dzieje najwięcej.
Oh, and the sunset is just
No i się nie myliłem. Dużo choinek. Te renifery były już w tamtym roku, nie wiem, czy pamiętacie. Czyli fajnie zrobione takie Rudolfy z czerwonymi nosami. No i oczywiście leci świąteczna muzyka, a to też robi mega klimat.
getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. Doesn't matter if the snow is falling or
Zaczęło kropić, więc będę zmykał do domu. Szczerze? Wydaje mi się, że ta fabryka jest przystrojona identycznie jak w tamtym roku. Wszędzie są te same dekoracje, nie dołożyli jakby nic nowego. Wiadomo, może ułożenie tych dekoracji jest trochę inne, ale nie ma nic nowego. Takie jest moje wrażenie, nie wiem, bo też dokładnie nie pamiętam, bo przecież to było rok temu, ale musicie wrócić sobie do poprzedniego roku vlogmasowego, do vlogmasa z poprzedniego roku i porównać. Ale wydaje mi się, że są takie same dekoracje. Te renifery też pamiętam, że były w tamtym roku. Także, no mówię, nic, nic nowego, że tak powiem. I chyba przestało teraz padać, chwilę pokropiło. I Pałac Kultury świecący na zielono. Tak ma świecić, dopóki będzie jarmark na placu Defilad. I na ten jarmark też będę się chciał wybrać, tylko nie wiem kiedy. Chciałem się wybrać jakoś w tygodniu, żeby było jak najmniej ludzi, no nie? Ale no nie mam pojęcia kiedy. Ale na pewno się wybierzemy. Dojrzałem też tu przepiękną choinkę. W ogóle to jest ładnie. Drzewka są przystrojone światełkami. Tu jest coś świecącego, chociaż nie wiem, co to ma przypominać. Ale ta choinka wygląda bardzo, bardzo ładnie. Tam w środku też choinka, tylko nie wiem, czy tu mogę wejść. To jest jakiś biurowiec chyba.
the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas
Dobra, lecę na autobus, bo za chwilę powinien odjechać.
in my heart.
Jestem w domu, wskoczyłem od razu w piżamę świąteczną, bo nie zamierzam już się nigdzie wychodzić. Wieczór spędzam w domu. Rozpadało się i to tak porządnie, a ładna pogoda była przez dzień, bo świeciło słoneczko, także nic nie zapowiadało tego, że będzie padać. Odgrzałem sobie ogórkową na obiad. Nie chcę brudzić garnka, więc przeleję do miski i zagrzeję sobie w mikrofalówce. Chociaż nie wiem, czy cały ten słoik zjem, czy nie, podzielę sobie go na dwa obiady. A no i zapomniałem wam pokazać, jak tylko przyszedłem do domu, to zmieniłem skarpety na te drugie z dzisiejszego okienka. No bo skoro kalendarz dał nam dwie pary, no to trzeba te dwie pary mieć na nogach, więc wjechały teraz skarpety z autami i choinkami. I chilluję sobie na łóżku, oglądając Vlogmasa Andziaks. Drzemło mi się, powiem wam, znaczy no już chwilę temu, wstałem jakieś pół godziny temu. Dokładnie nie wiem, ile spałem, ale myślę, że coś koło godziny. Jednak musiałem odespać to wczesne wstanie dzisiaj. I tworzymy sobie kalendarz adwentowy, kalendarze. Zaczniemy od herbatki. I dzisiaj w okienku numer 8 mamy breakfast tea, czyli śniadaniową herbatę, czyli co miałem ją wypić do śniadania. A co to jest za herbata? Czy nam coś tam mówi? Gdzie to jest tu? Herbata czarna w piramidkach, czyli po prostu zwykła, chyba czarna herbata. To dzisiaj chyba też sobie wykorzystamy do herbaty zimowej. Skoro to jest zwykłe czarne, to tak chyba zrobimy. Że ja dzisiaj też wykorzystam. Okej. To nawet nie sprawdzam, jak pachnie, skoro to zwykła czarna. W Kinderze też ósemka. I będzie malutka, więc strzelam, że będzie jajko znowu. Oh yeah. Dokładnie tak. Pozwolicie, że sobie zjem od razu, co? Bo mam dzisiaj jakąś taką naprawdę na to słodkie. Nie mogę się czekać kalendarza od mamy. I Kinder. Nie Kinder, Boże. Chupa Chups. Człowieku, weź się obudź z tej drzemki. Ósemkę mamy tutaj. Oh yeah. Znowu żelek. Super. Czy też tak macie, że jak staniecie po drzemce, to macie takie uczucie, że jesteście bardziej zmęczeni?
<laughs> po tej drzewce niż przed. Bo ja właśnie tak chyba teraz mam. Nie chcę przeleżeć reszty tego dnia. Kusi mnie, żeby otworzyć te klocki i sobie coś zacząć składać, to drzewko bonsai. Bo tak wiecie, leżą, na biurku czekają. Chyba tak zrobię. Dobra, kalendarz jeszcze od mamy. Liczę na coś mega, mega dobrego. Gdzie jest ósemka? Tu. Znalazłem. No i znowu coś takiego dosyć ciężkiego, więc... Co to będzie? Co to będzie? Żelki. O Jezus, tak. O matko. Bo tego mi było trzeba dzisiaj. Żelki, zozole, smaku coli. No, zdecydowanie. Zrobiłem sobie kakao i zacznę składać bonsaja. Myślę, że całego dzisiaj nie złożę tego drzewka. Nawet chyba bym nie chciał, bo lubię sobie dawkować. <laughs> Pamiętam, że jak w tamtym roku na święto dostałem właśnie co dostałem Statuę Wolności, to też budowałem ją przez kilka dni, sobie dawkowałem po prostu, żeby jak najdłużej się cieszyć. Więc teraz też tak będzie. Zacznę sobie po prostu. Ciekawe, ile tu jest w ogóle tych. Sporo tych. Widzę, chyba 6 będzie tych paczek z klockami. Zaczynam zabawę z Lego.
Falling, rain is pouring, wanna Christmas in my heart.
I na dzisiaj wystarczy tej przyjemności. Tyle zbudowałem. Jak tak patrzyłem, to jestem mniej więcej gdzieś w połowie. Zrobiłem sobie kolację i w końcu dzisiaj mam nadzieję, że skończę ten film, który zacząłem kilka dni temu, Święta z Ex, bo w ciągu dnia obejrzałem wszystkie vlogmasy, które zawsze oglądam, więc do kolacji właśnie nie mam już żadnego vlogmasa do oglądania, więc dzisiaj nadszedł ten dzień, że skończę ten film. Zostało mi jeszcze 51 minut, więc powinienem dzisiaj to naprawdę skończyć. I będziemy kończyć tego vlogmasa. Mam nadzieję, że Wam się on spodoba. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji oraz komentarza. Widzimy się już jutro w kolejnym. Do zobaczenia. Cześć!